Hejka bestii! Dzisiaj będziemy sobie razem romantyzować lato i ja dosłownie nie mogę się doczekać dzisiejszego dnia, ponieważ zaplanowałam sobie dużo fajnych rzeczy i zamierzam dzisiaj zrobić sobie taką randkę sama ze sobą, bo dawno w sumie czegoś takiego nie robiłam. No i wybiorę się na plażę. Oprócz tego chciałabym też zrobić jakiś nowy przepis, chciałabym sobie zrobić letnią playlistę, chciałabym zrobić bucket list i pełno różnych rzeczy. Nie wiem też, na ile z tym wszystkim się wyrobię i jeszcze nie wiem, czy nie rozłożę tego filmiku na 2 dni, ale zobaczymy. Tak czy siak zauważyłam, że mamy tendencję do romantyzowania zimy, do romantyzowania jesieni, a lato jakoś tak totalnie odpuszczamy. I ile razy jest w sumie tak, pamiętam to jeszcze z lat, kiedy chodziłam do szkoły, że były te wakacje i ja je dosłownie marnowałam. Praktycznie nic się nie działo ciekawego, nic ciekawego nie robiłam i one mijały tak o, a jak ktoś się mnie zapytał, co robiłaś przez wakacje, to ja w sumie nic ciekawego za bardzo nie miałam do powiedzenia, oprócz jakichś ewentualnych wyjazdów. I właśnie w tym roku chcę to zmienić i doszłam do wniosku, że dlaczego nie możemy romantyzować lata tak samo, jak romantyzujemy na przykład jesień. Zresztą lato to jest moja ulubiona pora roku, więc muszę to wykorzystać jak najlepiej. Także dobra, żeby już nie przedłużać, to robimy sobie Get Ready With Me na plażę. Generalnie, jak widzisz, ja już sobie zrobiłam ulizanego koczka za pomocą tego żelu z Got To Be. No i teraz zrobimy sobie szybką pielęgnację i taki naprawdę szybki, naprawdę minimalistyczny makijaż. I w sumie taką moją skincare będzie teraz tylko SPF. Oczywiście nałożę sobie taką porządną warstwę z racji tego, że będę długo na słońcu. I w ogóle jestem bardzo podekscytowana tym dzisiejszym dniem, bo prawdę mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taką randkę sama ze sobą. Teraz sobie poprawię brwi, troszkę je sobie przyciemnię żelem. Okej, i generalnie plan jest taki, że na plażę podjadę sobie autobusem. Co prawda ja na plażę mam na tyle blisko, że jakbym wyruszyła pieszo, no to prawdopodobnie w niecałe pół godzinki bym tam dotarła, więc mogłabym się też przejść. Aczkolwiek nie ukrywam, że chciałabym być na plaży jak najszybciej, żeby jak najdłużej móc sobie tam posiedzieć, dlatego właśnie podjadę sobie autobusem. No i podjadę sobie autobusem na centrum, zajdę sobie jeszcze prawdopodobnie do Dealza i kupię sobie jakieś dobre picie, być może jakąś przekąskę na plaży. Oczywiście dużo różu sobie nałożymy, no bo Bo why not? No i co prawda ja bym nie musiała się malować na plażę i może bym nie miała takiej potrzeby, ale chcę po prostu właśnie romantyzować ten dzień, więc chcę też wyglądać dobrze i czuć się ze sobą dobrze, dlatego troszkę się ogarnę, mimo że normalnie nie miałabym żadnego problemu, żeby wyjść bez makijażu. No szczególnie też, że ja mam zrobione rzęsy, które dają bardzo dużo, jeśli chodzi o całokształt jakby i one też dają mi coś takiego, że ja już nie mam żadnej potrzeby się malować, bo one po prostu robią mi robotę. Dobra, dużo różu jest, pójdę zmoczę gąbeczkę i oczywiście lecimy z bronzerem. Bronzera też nie będziemy sobie żałować. Okej, zaraz aż mi się biała <laughs> szyja odznacza. Muszę w któryś dzień koniecznie nałożyć samoopalacz. W sumie może właśnie dzisiaj albo jutro to zrobię. Troszkę na nos. Damy sobie troszeczkę rozświetlacza. Mnie ostatnio wkurza to, że moja broda jest cały czas jakaś czerwona, nie wiem, o co jej chodzi, więc dam sobie tutaj ociupinkę podkładu, żeby po prostu to zneutralizować, bo mnie strasznie to wkurza. Jeszcze sobie zrobimy tak na szybko piegi, bo to idealnie pasuje do wyjścia na plażę. Wiesz, że niby to naturalne. I teraz sobie spakujemy wszystkie potrzebne rzeczy. Wezmę sobie moją torbę z laną. Ona jest co prawda trochę upieprzona, ale nikt nie zauważy. Oczywiście pakuję do niej ręcznik, tylko go sobie jakoś w miarę sensownie złożę. Kolejną rzeczą jest oczywiście książka i słuchaj, ja specjalnie wczoraj poszłam do Empiku, żeby sobie kupić jakąś książkę na dzisiaj, bo generalnie ja nigdy nie kupuję książek w Empiku stacjonarnie. Zawsze zamawiam w Empiku, ale przez stronę, albo na Allegro, albo kupuję na Vinted używane. Różnie, różnie, ale przede wszystkim nigdy nie kupuję książek tak w księgarni stricte. I wynika to z tego, że książki w miejscach stacjonarnie są o cenach bardzo, bardzo zawyżonych. Naprawdę ceny są niesamowite i da się zobaczyć ceny rzędu na przykład 60-70 zł za książkę, co jest no naprawdę grube. Tak czy siak kupiłam tą książkę i wydałam na nią 43 zł. Z racji tego, że kupowałam ją stacjonarnie. Miałam niesamowity ból w sercu w środku, ponieważ na stronie ta sama książka kosztowała chyba 25, czyli taka normalna cena jak za książkę. No ale cóż, chciałam dzisiaj mieć jakąś książkę, bo po prostu nie miałam nic innego do czytania, więc kupiłam w końcu na miejscu i w ogóle kupiłam Save Me, jak widzisz, ponieważ jak obejrzałam ten Maxon Hall, to naprawdę się wkręciłam pod koniec i stwierdziłam, że chcę przeczytać tą książkę. Też widzę, że ona jest pisana takim lekkim, przyjemnym językiem, a ja właśnie czegoś takiego potrzebowałam na plaży, czegoś takiego, co mnie odmóżdży, co sprawi, że się będę dobrze bawić Nie będę musiała za dużo myśleć. No potrzebowałam po prostu takiej lekkiej, przyjemnej historii. No i też co jest fajne, że jak sobie to przeczytam, to będę mogła sobie kupić drugą część i będę wiedziała, co się stanie w serialu, zanim on wyjdzie. <laughs> Także to jest 300 IQ. Dobra, także chowamy tą książkę. Jak mówiłam, bidon z wodą. Oczywiście okulary przeciwsłoneczne, chociaż nie wiem, czy ich nie będę miała w sumie na sobie, ale mamy je i sobie je schowam na razie do tej torby. Z takich dość oczywistych rzeczy portfel i słuchawki. I oczywiście coś, czego nie mogło zabraknąć, czyli krem z filtrem. Ja tu mam akurat 20, w ogóle mega polecam ten konkretny, ponieważ on jest w takim sprayu i on jest taki chłodzący, no ma mega przyjemną konsystencję, ja uwielbiam go. No i to jest 20. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest za wysoki filtr, ale ja chcę się właśnie troszkę opalić, przy czym zaznaczę, że jak będę na plaży, to też go będę sobie reaplikować, więc to nie jest tak, że jak sobie raz nałożę i niech się dzieje wola nieba, tylko faktycznie pilnuję się tego, żeby co 2 godziny go dokładać, bądź czasem nawet szybciej, w zależności właśnie jakie jest słońce. No i co, ja na pewno się nim posmaruję już teraz, tylko że nie będę Ci tego pokazywać, ponieważ posmaruję się na gołe ciało i polecam tak robić, ponieważ nie wiem, czy też tak kiedyś miałaś, że się posmarowałaś już będąc w stroju kąpielowym i później na przykład miałaś tu czerwone paski albo gdzieś tu czerwone paski. To jest coś strasznego. Ja zawsze się niedokładnie posmaruję, jak jestem w stroju, bo nie chcę też stroju ubrudzić kremem i tak dalej, więc po prostu posmaruję się teraz w domu na gołe ciało, nałożę strój na siebie, nałożę ubrania i później na plaży po prostu sobie reaplikuję ten filtr. A, i w ogóle coś mega ważnego, o czym prawie zapomniałam. Biorę sobie jeszcze tą 50 i nakładam ją po pierwsze na uszy, a po drugie na przedziałek. Jezu, dobrze, że mi się o tym przypomniało, bo prawdę mówiąc, ja co roku mam zjarany do granic możliwości przedziałek, bo nie ukrywam, nigdy po prostu nie pamiętam o tym, żeby go posmarować, a jest to o tyle ważne, że faktycznie ja nigdy latem nie noszę jakichś nakryć głowy, jakichś czapeczek i tak dalej, przez co później no, mam właśnie zawsze tam spalone na maksa. Chcę tego uniknąć, więc musimy to zrobić. Najgorsze, że nakładanie kremu z filtrem na przedziałek jest naprawdę trudne, bo nie chcę się jednocześnie ubrudzić włosów, ale nie da się chyba. Chyba git. I ten filtr 50 też sobie chowam, bo pewnie też go później nałożę na twarz. Co prawda wtedy troszkę sobie zniszczę mój make-up, ale trudno. Dobra, to teraz idę się smarować filtrem i widzimy się za chwilę. I w końcu zdecydowałam się na taki strój, a właściwie dwa stroje, bo oba są totalnie z innych kompletów, ale fajnie mi do siebie pasują w sumie.
I tak się prezentuje mój outfit. Tutaj wybrałam taką brązową bluzkę, pod którą w sumie widać, że mam bikini, ale uważam, że to daje taki vibe. Takie białe spodenki, torba, o której mówiłam, okularki i konwersy. A i w ogóle zapomniałam powiedzieć, to nie będzie jednak samotna randka, ponieważ przyjdzie do mnie Werka i będziemy razem się opalać, co nie zmienia faktu, że będzie super.
Tak,
Ja właśnie sobie stworzyłam taką summer bucket list i jak na razie sobie spisałam te wszystkie podpunkty na kompie i później sobie je jakoś przepiszę może w takiej ładniejszej formie. W ogóle przepraszam Cię za pralkę, mam nadzieję, że nie będzie jej bardzo słychać. I zrobiłam w sumie 18 punktów i doszłam do wniosku, że nie chcę też jak najwięcej wpisywać na tą listę, to nie o to chodzi. Po prostu chciałabym to wszystko zrealizować, więc wybrałam rzeczy, które po prostu chcę zrealizować w te lato. No i właśnie tutaj bardziej szłam w jakość, a nie w ilość. Więc mamy właśnie 18 podpunktów. Pierwszym z nich jest pojechać na Hel, bo ja mimo tego, że mieszkam w Trójmieście już no jakieś dobre 5 lat, to dalej nigdy nie byłam na Helu. Za każdym razem właściwie wygląda to tak, że ktoś mi mówi: o, ja cię zabiorę na Hel, i potem się okazuje, że ta osoba mnie wcale nie zabiera na Hel i generalnie już miałam z wieloma osobami jechać, nigdy to nie wypaliło, mimo że to nie jest przecież jakoś daleko. Więc mam nadzieję, że tym razem się uda. I okej, mogłabym jechać sama, ale z kimś fajniej, szczególnie z kimś, kto już był i wie, co warto tam jakby zobaczyć. Dalej mam tak, polecieć gdzieś za granicę. To może być ciężkie do realizacji, ale bardzo mi zależało, żeby to wpisać na tą listę, bo kto wie, co będzie za miesiąc, za 2 miesiące. Mam nadzieję, że będę miała taką możliwość, żeby gdzieś polecieć. No i wpisałam to, bo wiesz, warto być czasem delulu, bo może akurat się uda. Kolejna rzecz to spróbować nowego drinka. W sumie przez to, że oglądam znowu po raz drugi Seks w Wielkim Mieście, jestem bardzo ciekawa, jak smakuje ten Cosmopolitan, którego tam ciągle piją, więc najbardziej bym chciała to spróbować. I chciałabym też spróbować Sex on the Beach, bo tego nie piłam.
Też Hugo Spritz w sumie. No po prostu to są drinki, których nie próbowałam, po prostu jestem ciekawa, czy będą w moim guście. Kolejne, pójść na kino plenerowe, to też jest coś, co już planowałam w zeszłym roku, ale nie wypaliło. Dużo też zależy od tego, jakie filmy będą grali. Właśnie mam taki plan, żeby w któryś dzień do tego siąść, ogarnąć to, umówić się z przyjaciółką i wtedy będzie wszystko dogadane i na pewno to wypali. I tutaj znowu mogłabym iść sama, ale byłoby to dla mnie trochę dziwne doświadczenie. Nigdy nie byłam na przykład w kinie sama, więc nie mam pojęcia, czy by mi to sprawiało fun, ale rozważę to, jeżeli nie będę miała z kim pójść, to tak zrobię. Kolejna rzecz to zrobić nową sałatkę z owocami. Chcę wymyślić sobie coś nowego, szukałam już sobie inspiracji na Pinterestie i już mam pomysł właśnie, co zrealizuję. Kolejna rzecz to zrobić foty na plaży, najlepiej oczywiście o zachodzie słońca, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejne, zrobić deser huacza. O ile dobrze to czytam, bo nie wiem, czy się mówi huacza, huachi. W każdym razie jest to deser, który był kiedyś popularny na TikToku. Tak czy siak, bardzo bym to chciała zrobić, bo kiedy był na to trend, to ja tego nie zrobiłam, a wydaje się całkiem smaczne. Kolejna rzecz to piknik na plaży. To jest must have, trzeba to zrealizować. Dalej to piwko z sokiem malinowym na plaży. Zrobić album ze zdjęciami. To już zaczęłam robić i zobaczysz to w kolejnym filmiku. Namalować obraz. Jeśli chodzi o malowanie, to ja to robiłam kiedyś dość często, teraz trochę nie mam na to czasu, albo mi się po prostu nie chce za to zabierać, więc mam nadzieję, że w lato znajdę właśnie na to czas i namaluję sobie coś fajnego na płótnie. Kolejna rzecz to pójść na lumpy. Jest to rzecz bardzo łatwa do zrealizowania, ale ja jakimś cudem zawsze odkładam te lumpy, zawsze mi jakoś nie po drodze, zawsze jest coś ważniejszego po prostu do zrobienia i tym sposobem rzadko kiedy gdzieś pojadę. Kolejne to wykąpać się w morzu nocą. Mimo że mieszkam właśnie tutaj od 5 lat, to jeszcze tego nie zrobiłam, gdzie jak mieszkałam w Sopocie, to mieszkałam dosłownie z 5 minut od plaży, a mimo to mi się to nie zdarzyło, mimo że często właśnie byłam nocą na plaży. Też nie wiem, na ile kąpanie się w nocy w morzu w Polsce jest rozsądne, bo za granicą mi się to zdarzało dość często, bo tam jednak ta woda, jak i temperatura powietrza są dość ciepłe, więc raczej nie ma żadnych obaw, że się będzie chorym. No a w Polsce mogłoby być różnie, musiałaby być bardzo ciepła noc i bardzo ciepła woda, ale jest to do zrealizowania na pewno. Kolejne to spędzić cały dzień na plaży, dosłownie od rana do wieczora. Jezu, moja pralka jest coraz głośniejsza i czuję, że muszę ją po prostu przekrzykiwać. Ja Cię przepraszam dosłownie, ale musiałam wstawić to pranie, bo już jest dość późno, a ja jutro idę do pracy i muszę to rozwiesić. Kolejne to jest wypić mrożoną latę w kawiarni. I u mnie to jest o tyle problem, że ja uwielbiam mrożoną kawę, ale mam po prostu tak chujową zamrażarkę. Po prostu ona nie nadaje się do niczego. W momencie, kiedy do niej się coś włoży, to ona generalnie mrozi to bardzo, bardzo długo.
Ale w momencie, kiedy nawet nic w niej nie ma, bo jej nie używam, to ona sama siebie się zamraża, jakby nie wiem, jak to wyjaśnić, ale na pewno wiesz, o co chodzi. Generalnie zmraża się cała szuflada i wtedy nie da się jej używać i tak jest średnio co jakieś 3 miesiące i średnio co 3 miesiące muszę rozmrażać tą pieprzoną zamrażarkę i ona jest naprawdę do niczego i z tego względu ja w ogóle nie robię sobie kostek lodu, bo no nie mam do tego cierpliwości, nie mam cierpliwości do tej zamrażarki. Ona jest wiecznie zmrożona, nic się w niej nie mieści, no dramat. Dlatego nie mogę sobie zrobić mrożonej kawy w domu, mimo że bardzo bym chciała, ale no nie mam takiej opcji, więc któryś dzień zamierzam się wybrać do kawiarni i <laughs> przypomnieć sobie smak mrożonej kawy. Następnie chciałabym przeczytać minimum 3 książki. Myślę, że jest to do zrobienia. Ja też mam taką tendencję w sumie, że latem czytam więcej niż zimą, co jest trochę dziwne, bo wydaje mi się, że dużo ludzi ma raczej na odwrót. Ale u mnie to jest tak, że ja po prostu bardzo lubię czytać gdzieś na łonie natury, wręcz uwielbiam. I dla mnie czytanie gdzieś na zewnątrz jest o wiele przyjemniejsze niż czytanie w domu. Dlatego ja latem, czy też nawet wiosną bardzo często chodzę na przykład sobie gdzieś do parku na ławkę poczytać, właśnie na plażę, gdzieś do lasu, po prostu cokolwiek. Lubię sobie gdzieś wyjść. Też swego czasu jak miałam mieszkanie z balkonem, no to właśnie bardzo często na tym balkonie siedziałam, albo jak jestem u rodziców, to też lubię sobie czytać na podwórku, na zewnątrz, więc zawsze latem czytam więcej, więc mam nadzieję, że te 3 to jest takie minimum. Fajnie, jakby udało mi się przeczytać więcej, wtedy będę z siebie naprawdę zadowolona. Dalej mamy spa day. Chciałabym poświęcić po prostu cały dzień na takie odwalenie się od góry do dołu. Być może nagram z tego filmik, taki everything shower, bo bardzo lubię takie dni, kiedy mam właśnie dużo czasu i mogę to poświęcić właśnie na takie zadbanie o siebie. No ale to właśnie trzeba mieć taki cały dzień wolny, zero jakichś obowiązków i tak dalej, więc też się nie zdarza to za często. Właściwie to myślę, że raz w miesiącu może sobie robię taki everything shower, a czasem może nawet nie. No i ostatnie, zrobić bukiet kwiatów, ponieważ ja ostatnio mam jakąś taką fazę na zbieranie kwiatów z łąki i teraz właśnie nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj z tyłu mam uzbierane takie kwiatki, które są bardzo podobne do stokrotki, ale to nie jest stokrotka, bo już o tym czytałam. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale to jest jakieś zioło, które można normalnie pić leczniczo. Ale mi się bardzo podobają te kwiatki, bo mi właśnie przypominają stokrotkę. I uważam, że właśnie takie kwiatki z łąki, z pola mają taki totalnie inny vibe. No i jak tak sobie je zerwałam i zobaczyłam, jak one pięknie wyglądają i jaki od razu vibe dają w mieszkaniu, no to stwierdziłam, że w któryś dzień się przejdę właśnie gdzieś na jakąś pobliską łączkę i sobie zerwę cały piękny bukiet i właśnie wrzucę go tutaj do wazonu. To już cała moja bucket lista, wszystkie tak naprawdę tutaj podpunkty ja wymyślałam sama, bo chciałam, żeby one były pode mnie, więc nie brałam jakichś takich podpunktów z Pinteresta czy coś, tylko faktycznie myślałam sama nad tym, co bym chciała zrobić. Chciałam też, żeby to wszystko było takie w miarę możliwe do realizacji, żeby nie było też jakieś zbyt kosztowne, żeby nie było za trudne do zrealizowania.
I żeby nie było tego za dużo, żebym ja faktycznie jak najwięcej mogła z tej listy odhaczyć. I żebym też nie miała takiej presji, że mam, nie wiem, 60 podpunktów i muszę codziennie coś zrobić z tej listy, tylko mogę sobie tak na spokojnie to jakoś rozdzielić. No i co? Coś, co jeszcze chcę bardzo zrobić, to taka tablica na Pinterestie z inspiracjami letnimi. Generalnie już ją sobie stworzyłam, ale muszę jeszcze tam trochę pinów pododawać, żeby mieć taki po prostu pogląd na to, jak chcę, żeby wyglądało to moje lato. Także zachęcam Cię też do zrobienia tego i w ogóle zachęcam Cię do tego, żeby romantyzować lato, właściwie nie tylko lato, ale całe nasze życie, bo uwierz mi, że wtedy to życie jest o wiele przyjemniejsze, o wiele bardziej wartościowe.